No i witam serdecznie. Dzisiaj następna impreza to jest festyn rodzinny w Świętochłowicach. Świętochłowice, festyn rodzinny dla dzieci, gdzie to same pojazdy, które mniej więcej przyjechały też dzisiaj do Chorzowa na pierwszy taki klasyczny chorzowski spot. Mamy też grupę FSO Sekcja. Wam pokażę, bo ciekawe, tam całe stoisko to jest blisko, że tak powiem, całego MDK-u, a więc tam podejdę bliżej, wam pokażę. Mamy bardzo fajną syrenkę. Piękna, żółciutka. 105. Bardzo ładna. Zerknijcie do środka, jak to wygląda.
Tu jeszcze było.
Patrzcie.
Te normalnie.
Jest i mała syrenka. W bardzo ładnym stanie. No i co, maluszki jeden widzę, taki z orzełkiem ładnym. BMW. No i mamy jurajskie klasyki. Pozdrawiamy od pani Magdy Sprzęt. Pozdrawiamy. <laughs> Są jurajskie klasyki, tak widzicie, z banerem. Mamy nasze maskotki. No, strefa wiadomo dla dzieciaków, czyli pełno atrakcji. Centrum Kultury Śląskiej w Świętochłowicach. Są i motocyklisty też są, bo to grupa Świony. Pozdrawiamy, Ereczku, tak jest, grupa Świony. <laughs> Jest grupa Świony również, współautorem dzisiaj, też pomaga tej imprezy. O, już uciekamy. O. Z Skodem, Cinquecento, maluszek. Znowu ładny maluszek, jeszcze na cytrynkach. Polonez, też ładny, na czarnych numerach. Skodzinka. O kurde, patrzcie, jaki się trafił. Ford bodajże T, jak dobrze pamiętam. No, coś pięknego. No jest i Skoda Faworyt. O, jeden ślady są. Świdnik i Promecik Ogar 200. Patrzcie, jakie arcydzieło. Dzieci malują Poloneza. No, podejrzewam, że będzie na licytacji za miliardy wystawiony.
Bo to już macie ostatnią paczkę dzisiaj.
No, coś pięknego. Przejdziemy jeszcze do góry, bo tutaj park maszyn jest u góry. Rzucę szybko okiem. Ludzka jazda. Tak jest. Maluszek też z podpisami na masce. Jetta. Następny maluszek z otwieranym daszkiem.
Opel Kadett bardzo ładny. Trabant w kombi również, też fajny. Ten niebieski, 600, tak, 600 dwusuwek, dokładnie.
No wiem, rozumiem.
No, przednia jedynka. Machamy, pozdrawiamy wszystkich, tak, dokładnie, pozdrawiamy. Relacja na żywo, także. <laughs> O, fajnie, fajnie. No oczywiście motocykliści wspierają takie akcje, również jestem motocyklistą, także zalecam też do obejrzenia mojego kanału drugiego, Travel Motocykle, na którym zobaczycie również różne filmy ze spotkań motocyklowych i z moich organizowanych spotkań z grup motocyklowych, jak i z imprez charytatywnych.
Kamilo z nim.
Przejdziemy jeszcze tam zobaczyć. Oczywiście dziękuję wszystkim za subskrypcję, za lajki, za komentarze pozytywne. Pozdrawiam Was wszystkich ciepło. Zobaczcie, to mój duży Fiat. Patrzcie, jaką ładną panią przyciągnął mój duży Fiat. Kurde, no po prostu zobaczcie, zobaczcie. Na moment zostawiłem auto bez kierowcy. No, zobaczcie, jaki Golf fajny. Garbusek. Volkswagen Garbusek.
Taką fajną byłoby przybrać jakieś.
Piękny. Piękny.
To jedziemy. A te mychy są fajne, ten kot jest fajny.
Piękny. No i Opel Manta GSI też bardzo ładna. Fiesta, Ford.
To jest elegancko.
Bardzo piękny. Zobaczcie, Fiat 127. Piękny sprzęt. Bielutki. Kurde, coś ładnego. Bardzo ładny. Oczywiście cały czas atrakcje dla dzieci. Jakaś pizzeria, jakieś gry, zabawy tam w tle, jak widzicie. Także dzisiaj sobota bardzo dla rodzinnych, tak powiem, atrakcyjny. O, patrzcie, jedzie tam z daleka pan Rysiu. Ratujmy żuki. Ratujmy żuki. Pan Rysiu jedzie. Pan Rysiu jedzie, także pozdrawiamy pana Rysia gorąco. No. No i ekipa, zobaczcie, z Polonezami, oni jadą na rajd Koguta. Pozdrawiamy ich oczywiście serdecznie, bo znam jednego i drugiego chłopaka. Także Polonez wyprawka, jakby nie było, ale jest jeden taki, że tak powiem, chyba na całą Europę, albo jeszcze dalej. No oczywiście ekipa, która się tam bawi, dzieci. Mamy polówki, nawet podobno jak była teraz ostatnio na licytacji. Chyba był Owsiaka, tak? Nie pamiętam, chyba tak coś było. No. No i jak zwykle motocykliści wspierają takie akcje. A także pozdrawiamy ich serdecznie, bo tak powiedziałem, sam jestem również motocyklistą. Myszki, pozdrawiamy myszki, zobaczcie, myszki pozdrawiają wszystkich dzieciaków, tak, oczywiście. <laughs> No. I macie jeszcze pozdrowienia od myszek, więc pozdrawiam Was wszystkich subskrybentów. Zapraszam osoby nowe, które oglądają, do subskrypcji takiego kanału, bo jak widzicie, rodzinnie możemy spędzić z klasykami jak najbardziej miło, sympatycznie popołudnie, dzień. Jeszcze możemy kogoś wesprzeć na takich imprezach, bo jak najbardziej się wspiera takie osoby chore charytatywnie, więc pozdrawiamy, dziękujemy za lajki, pozostawcie subskrypcję oczywiście i do zobaczenia. Do zobaczenia z następnych relacji. Pozdrawiam.